Witam Was w poniedziałkowy poranek. Ja już zaczynam dzisiaj dzień od tego smacznego posiłku, policzki wołowe wolno gotowane. Moi kochani, 98% mięsa, reszta delikatnych przypraw. To jest prawie niespotykane. Także zaczynamy dzień od karniworowego jedzenia. Wczoraj troszeczkę przesadziliśmy z sernikiem, przynajmniej ja, nie wiem jak Wy. Zdecydowanie za dużo i dzisiaj jest straszny głód cukrowy, przynajmniej ja to tak odczuwam. Dzisiaj już nic oprócz mięsa nie będę jadł, więc stawiam sobie takie proste właśnie danie, wyciągnięte z lodówki do garnuszka. Czekamy kilka minut i po sprawie. To jest naprawdę takie proste. Także pamiętamy, dzisiaj już tylko mięsko. Przypominam, że to mięsko jest od Zakładów Mięsnych Warmia. Możecie je dostać przez internet ze sklepu Steakownia Store. Pozdrawiam serdecznie.